Jeszcze pokażę dzisiaj moją folijkę. Jakie tu mam ogórasy. Proszę zobaczyć. Owoce moje. Proszę bardzo. Pomidorków jest też dużo, ale dopiero się zawiązują. Na krzaczkach będzie dużo owocu, bo widać, że się ładnie zawiązują. Oprócz pomidorków sadzę tutaj zawsze troszkę szczypiorku. Jest też babka lancetowata. Aksamitki oczywiście już mówiłam. Mięta. Tu jest też jeszcze ogóreczek. Pomidorków jest dużo, jest trochę ciasno, ponieważ ta folia jest mała, ale co roku mam pomidorki własne. Oczywiście bez żadnej chemii. Stosuję różne gnojówki. Przede wszystkim gnojówkę z żywokostu, gnojówkę z mniszka, gnojówkę z pokrzywy bardzo często. Kurzą gnojówkę też, ale bardzo rzadko, dwa razy tylko. No i oprócz tego stosuję opryski mlekiem z sodą, oprysk z czosnku i oczywiście bardzo często podsypuję kwaskiem cytrynowym krzaczki. Kwasek powoduje, że wyrównuje się P H w glebie i pomidory rosną bardzo ładnie, naprawdę ładnie.
Mam pytanie.
Są też tu ogóreczki. Bardzo ładnie rosną. Proszę sobie zobaczyć. O, po drugiej stronie, bo są też na dole, ale te, co są u góry. I oczywiście żmijowiec, który podejrzewam od państwa Lorenz, ale jakoś tak nie, nie mam przekonania do tego żmijowca. Tu u mnie on za specjalnie nic nie zdziałał. Także będziemy czekać teraz na owoce, których zanosi się, że będzie dużo, jeżeli oczywiście Pan Bóg wspomoże i nic tu się nie wda do tej folii. Także będziemy pokazywać kolejno, jak będą wyglądały owoce, jak będą rosły. I oczywiście, jeżeli będzie kogoś interesowało, jak sporządzić takie gnojówki, bardzo proszę w komentarzach pytać, ja wszystko powiem. Także pozdrawiam Państwa serdecznie. Proszę o subskrypcję mojego kanału, łapki w górę i polubienia. Pozdrawiam i do zobaczenia. Pa, pa. Jeszcze zapomniałam nadmienić, że przy folii rośnie papryczka, która ma piękne owoce. Proszę zobaczyć. Tylko muszę ją opalikować, ponieważ jest jej już teraz ciężko. Jak owoce będą obciążać krzaczki, żeby się nie połamały. Proszę sobie zobaczyć. O, takie ma owoce papryka. Naprawdę bardzo ładnie rośnie. Oczywiście stosuję opryski te same, które stosuję na pomidory. Nic innego nie robię. Tutaj mam koperek. Winogron, który ma bardzo dużo owoców.
Owoc jest piękny, bardzo ładny. Rośnie świetnie, tylko trzeba oczywiście odrywać te odrosty, wtedy będzie rósł pięknie. O, tu jeszcze są boróweczki. Też młode krzaczki, które zaczynają się dojrzewać. Bardzo gruba odmiana. Pomidorki. Tu też papryka oczywiście. I tu mam też pomidory na cebula. Proszę sobie zobaczyć. Na wszystko stosuję te same opryski. I przepiękne buraczki. Bardzo ładne buraczki. No już chyba pochwaliłam się tym, co mam. Bardzo serdecznie proszę Państwa o subskrypcję jeszcze raz i polubienia. I będziemy się łączyć i będę na bieżąco mówić, jak to wygląda. Ach, tam jeszcze jest marchewka, por, seler. Także tak to wygląda. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia.